Nadchodzi komiks Tytus, Romek i Atomek. Księga yy, chyba prawdopodobnie trzydziesta. Henryk Jerzy Chmielewski. Wyprawa po owoce chichotu. Zawiera tutaj Tytus wzorowym uczniem, tak? Ale niestety tylko na zaszczytnych dyplomach Tytusa przyznawanych przez kapitułę szkoły podstawowej numer osiemdziesiąt siedem i siedem Pułku Piechoty A. Karłuch w Warszawie przy ulicy Malowniczej trzydzieści jeden na Okęciu dyplomu otrzymują uczniowie szkoły na tekst na wzorowe zachowanie, zaangażowanie w życiu szkoły oraz za pracę społeczną. Mundurek Tytusa D Z to wiza marzenie papcia Chmiela. Tak mógłby wyglądać galowy strój już przy zwyciężnym nauczycielu państwowej szkole. Egmont kropka p l Świata Komiksu, czyli Klub Świata Komiksu. Świat Komiksu kropka p l jest na Facebooku i na Twitterze, Instagramie i wszystko. Profesor Talent. Oraz została zremasterowana Story House Egmont dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Niedługo przypadnie jeden rok już tego. To będzie bardzo śmieszne. No to jesteśmy gotowi? Nie mamy tylko zero osiemdziesiątlecia. Podróż poszli na Tytusa. Tytus graficiarzem, Tytus internatu, Tytus piernikarzem. Wyprawa po cechy, to Tytus kibice. Mamy tylko yy, sześć tylko najnowszych. O Jezu, czekaj. Dobra. Chyba to było z dwa tysiące jedenastego, to już było dziesięć lat temu, a teraz w tym roku dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok był zremasterowany. Czyli już niedługo jeden rok będzie. No dobra, zaczynamy czytać komiks. E, Tytus, Romek i Atomek, Księga trzydzieści, Henryk Jerzy Chmielewski. Wyprawa po owoce chichotu, Profesor Talent. Cześć! Wygląda na to papcie, że w sobie plecy zgarbione, brzuch wypukły, krok truchcik. Załamałem się, siedzę nad rysowaniem pół roku i nie mogę wymyślić trzydziestej księgi waszych przygód. A ja pies myśliwski siedzę w domu, siedzę z nudów.
Where you been, man?
Na muchy.
We been looking for you.
Ja papcia odłamie straci straci jak włożysz dresy?
We ain't seen you around Burger World lately. So where you been, huh?
Powiedział pan Jerzyk na początek bieżyk.
You know, around.
Na rozgrzewce zaczynamy ćwiczenie.
Think I got extra piece around here somewhere.
Nie jestem dzieckiem, żeby bawić się piłką. Ćwiczenie z piłką to najnowsza metoda
No, that's okay, thanks.
Yo, ding dong, man.
naokoła dżunglowa.
Ding dong. Ding dong, yo.
W epoce siłowni głupie ćwiczyłem. Mój stryjek Zofii ćwiczył kokosem. Nie miał piłki, dożył setki.
Not really very hungry right now.
Łamanie w stawach. Ja zacznę łamać w jeziorach, to znak.
Hey, man, what it is with you? You on some kind of diet?
Papcio Chmiel ćwiczy raz na lewo, raz na prawo. Ćwicz, oszukujesz mnie? To ćwiczenie dla kobiet.
Question is, are you fat or what?
Słusznie, ale przecież papcio już zniewieściał.
Leave me alone.
Musiałem zastosować ćwiczenie do wieku ćwiczącego. Pokażę wam wszystkim męskich ćwiczeń. Mądre? Ćwiczenie to wymyk.
What up no more? You ain't fat. You ain't.
Czuję przybyw do mózgu świeżych pomysłów. Zdrowie ciele, zdrowie ciele. To się dzieje. Papcio zwariował małpuje. Uzdrawiam papcia. Spójrzcie, tak wyglądał papcio przed moim ćwiczeniem, a tak po. Profesor Talent przyszedł. Śledziłem. Okej, z chęcią pogimnastykujemy się. Podejmujesz się kuracją? Nie kuracją. Oto szkielet. W czasie ćwiczeń będziemy mierzyć objętość ciała profesora, żeby znać w odchudzaniu. O ile kolega Archimedes się na to obraz.
To kadzi napełniony do brzegi wodą chodzi profesor. Yy, bez kapoka utra profesora. Yy, mamy tutaj Tytus. Przez kubików będzie mieć objętość profesora. Ile wody wyleje się z kadzi? Wylało się o dwieście szesnaście milimetrów zliczono dnia przez pełnym brzucha. Atom to fałszywy domiar, profesor talent zanurzył głowę. Głowa nieważna, nos i uszy nie tyją. Sto ćwiczeń dla grubasów. Zaczynamy ćwiczenie. Niech profesor położy na brzuchu. A której strony profesor ma brzuch? Na dwa, ciemniutko medyczna. Nogi ugnij na kolana. Koci grzbiet, ćwicz. Atom, profesor może najwyżej zrobić grzbiet hipopotama. Teraz odwrotnie, połóż się na brzuchu, nogi rękami. Chwyć kołyskę, ćwicz. Atom, profesor już wyrósł z kołyski. Już nie. Zmieni ćwiczenie dla starszych. Ćwiczenie dla emerytów. Stanie na rękach. Ćwicz. Nie dam rady. Tytus, pomóż profesorowi. Dobra, pomogę. Dziękuję. Atom, nie dyskutuj. Na głowie stań, nogi, podrzuć do góry. Znakomicie. Pracują mięśnie brzucha, kręgosłupa. Dość, powstań. Przesunął się. Po cały tłuszcz poszedł pod głowę. Miałem rację. Wiem, co robić. Niech profesor się poskacze. Tytus, skocz pod urządzenie. Smyk dyrygent. Nie rozumie, jak pałeczka dyrygenta. Odrzucić talenta mdleje, zamiast beduta przyniósł badutę. O nie, Aro, miałeś przynieść z komórki. Mogłem, ale od razu zapomniałem. Ale to wspaniały przyrząd. Lekko moich dwieście kilogramów. Udało się, sadło, schodzi mu na dawie miejsce. Dosyć. Oj, przepraszam za usterka. Sorry. Jak wspaniały przyrząd czuje się lekko mi moich dwieście kilogramów. Tak schód. Dosyć to przebierzymy. I wczasknął się w praski. Przewidział to. I piernął. Niekarne. Co teraz będzie? Zaszputował na amen. Mówi się zaklinował. Razem równo ciągniemy za nogi powoli, bo mu się urwie głowa. A po prostu bez głowy to jak biblioteka bez książek. Tymczasem na sufitem. Dobra. Przepraszam. Yy, w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Stasiek, dawaj święconą wodę. Diabeł wpadł do salonu. Odkryliśmy najlepszy sposób na odchudzanie, rozciąganie. Zniknął. Sprawdza się przysłowie. Boi się jak diabeł święconej wody. Potem żyje. Żyje, ale plecie od rzeczy. Co robisz? Otwieram szafę, żeby profesor mógł schudnąć. To nie pomoże. Pruknęło mi w ogon. W komórce science fiction. Pomogło? Urodziłem się na wyspie naukowców, archipelagu wysp nonsensu. Mnie kiedyś stuknęło w głowę, ale mi się przesunęła piątka klepka. Jeszcze mi wróciła na swoje miejsce. E, e, e. Okej, to ciąg dalszy.
Urodziłem się dwudziestego dziewiątego lutego w roku tysiąc osiemdziesiąt szóstym. O nie! To profesor ma już sto dwadzieścia lat? Niemożliwe! dwudziesty czwarty luty wypada co cztery lata, czyli profesor rodził się również co cztery lata. Podziel sto dwadzieścia przez cztery to będzie... Ojej! Dobra. Okej, to będzie ciąg dalszy. Coming soon. Jak y, y, profesor Talent y, wspomina y, dzieciństwo, jak chodził do szkoły, jak pił mleczka, trzy butelki naraz oraz jak budował jakiś statek z butelki. No i wszystko. Okej. Dziękuję. Wesołych świąt. Życzy Tytus, Romek i Atomek.